Ale jest kurwa ogień. Te mleko miało być rekwizytem, ale pozwolę sobie popić i po prostu sobie pomóc. Ale Boruta. Siemaneczko, witajcie w drugim odcinku SpajziRajzy z serii, w której będziemy testowali sosy. Jako drugi sos bierzemy na warsztat pana Borutę. Jest to sos ze stajni Będzie Piekło, tak jak poprzedni, czyli Rokita. Jest wykonany również w kooperacji <clears throat> z Dzikim Billem. Sos jest, że tak powiem, bardziej intensywny w kolorze niż poprzedni, który testowaliśmy. Nazywał się Boruta. To był wysoki szlachcic z długimi czarnymi wąsami. Najczęściej objawiał się w takim, rozumiecie, ubraniu szlachcica. <laughs> Tutaj jest przedstawiony jako demon, diabeł i też był przedstawiany jako diabeł w podaniach ludowych. Ciekawą historię słyszałem o nim w XIV wieku, jak Kazimierz Wielki budował zamek w Łęczycy. Utknął ze swoją karetą na bagnach, no bo ogólnie Boruta sobie mieszkał na bagnach. Jako młody szlachcic pomógł mu wtedy wyciągnąć karetę z bagna. No i dzięki temu otrzymał od niego zamek. Ponoć jak się przeprowadzał do tego zamku, to wziął ze sobą kocioł złota i idąc tym kotłem wyrył w ziemi taką dziurę, że powstała potem z tego rzeka, która się nazywa Liswarta. Nie wiem, czy tak było, ale ponoć tak było, więc to też jest fajna, ciekawa informacja. Jeżeli chodzi o sam sosik, ma moc 4 na 5, czyli jest mocniejszy niż poprzedni pan Rokita. Ogólnie Boruta i Rokita to były takie ziomeczki.
Wszystkie
Lubili razem ze sobą imprezować, lubili się tam skasować, nawalić i robili Boruty. No właśnie, mówi się nie rób Boruty, więc zapewne od pana Boruty to się wzięło, czyli od takiej delikatnej trzody. Jeżeli chodzi o sam skład, no to tutaj możemy wyróżnić mieszankę papryk habanero, Carolina Reaper. To już będzie faktycznie piekło. Sos z czarnej porzeczki, sok jabłkowy, ciekawe, sok z czarnego bzu, przecier pomidorowy, ocet jabłkowy, powidła śliwkowe i jakieś tam jeszcze oliwę z oliwek, olej rzepakowy i przyprawy. Także 4 na 5 może powodować delikatne problemy, ale zaraz zobaczymy, z czym będą te problemy. Następuje zwolnienie blokady, wstrząśnięcie, zamieszanie, odkręcenie i sprawdzenie.
<laughs> Czuć już tą Carolinę Reaper na wejściu. Czyli czuć, że faktycznie będzie intensywnie. Ja sobie, jako że jestem fanem parówek, po prostu będę testował to z parówką, bo uważam, że jest to najlepsza, że jest to najlepsza możliwa opcja do sosów. W sensie sos do parówki. I na odwrót. O Boże, ty mój. Kolor jest intensywny, jest też gęsty. Widać tutaj w środku kawałki, mam nadzieję, że to są papryki. Wygląda to wszystko ciekawie. Skosztuję na początku, żeby się trochę pobawić tym smakiem. No i będzie zabawa. Kurde, ten nóż no faktycznie nie kroi, ale <laughs> jest taki słodki, że nie chce mi się, nie, że nie chce mi się, że go nie wyrzucę, no. Szkoda wyrzucać takie noże, które nie kroją. <coughs> O Boże, wziąłem kawałek do tego i już faktycznie jest pikantnie. Idealna harmonia smaku parówki i tego sosu. Dawno nie jadłem czegoś takiego dobrego. Znowu nie kroi, trudno. Sprawdzimy jeszcze. <coughs> Ale Boruta. <coughs> Pozwalamy dozom rozejść się po podniebieniu.
Pozwalamy minimalnym dozom ulubionej substancji spływać wolniutko w kierunku przełyku.
Ale to grzeje. Oprócz parówek do tego sosu, do czego ja mógłbym to dodać? Kurde, nie wiem. Wydaje mi się, że ta baza, która tu jest w środku, o której wcześniej mówiłem, idealnie by może współgrała z bigosem na przykład. Albo z jakimś ciemnym mięsem. No na przykład, nie wiem czy na przykład, ale ja osobiście dodałbym go do deski serów, jako taki składnik, żeby sobie można było tym serem tak potąkać na przykład, nie? Sobie go zjeść. Ogólnie fajnie przełamuje smaki. O, kaczka, do kaczki na przykład. Kaczka też mi fajnie brzmi ze śliwką. Dziczyzna, steki, burgery. Tak to widzę. O kurde, wiem, do oscypka. Gdybym ja tylko miał oscypek. Może za następnym razem zamiast parówek do oscypka dodamy. Chociaż nie wiem, co ja gadam, parówki są najlepsze, oscypki może kiedyś. Więc ja bym widział to w takiej kompozycji. Pytanie, czy wy jedliście już Borutę? Jeżeli jedliście, to czy na przykład też sobie dodajecie do bigosiku? Ja jeszcze nie dodawałem do bigosiku, bo jem to pierwszy raz. Dalej pali jest intensywnie, czyli Boruta robi robotę. Mam smak na tą parówkę, więc pozwolę sobie ją dojeść do końca, a potem jeszcze sprawdzimy na łyżce, czy faktycznie jak jest większa dawka tego sosu, czy będzie powodował takie spustoszenie, jak robił z Rokitą w karczmach. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Ten nóż znowu nie kroi.
Gdzie tam sery? Do parówek. To owoce czuć, to jest ciekawe. Ponoć nie powinno się mówić z pełną buzią, ale ja nie mam pełnej buzi, mam pół pełną buzię, więc pozwolę sobie mówić. Ale jest kurwa ogień. Te mleko miało być rekwizytem, ale pozwolę sobie popić i po prostu sobie pomóc. No to co? Poważnie już było, teraz pora sprawdzić, czy faktycznie będzie piekło. Czy mi się wydaje, że tam jest burza za oknem? Albo ktoś sobie piernął.
Is to indicate our international sales, which peaked, of course, during the last quarter.
<laughs> Jakbyście mogli poczuć ten zapach, to byście wiedzieli, że faktycznie jest dosyć intensywny. Sprawdźmy zatem, jak pali po prostu w większej dawce. <laughs> Cio? <laughs> Sprawdźmy, czy faktycznie po tej parówce, jak mnie już tak trochę piecze, czy większej ilości również będą potęgowały te doznania. Te owoce grają pierwsze skrzypce tutaj, a drugie gra po prostu intensywny ból. Bo piecze niesamowicie. Jestem ciekaw, <coughs> czy po 5 minutach również będzie tak intensywny ten smak. Sprawdzimy, zobaczymy, czy będą jakieś dreszcze, czy się będą w ręce trzęsły, czy okulary mi się spocą, czy po prostu koszulka mi się do klaty przyklei. Na razie póki co jestem delikatnie spocony. Jest intensywnie. Jest intensywnie. Ja w tym czasie, kiedy będę czekał na efekty tego, zachęcam Was do Waszej wypowiedzi pod kątem tego, czy już jedliście ten sos, czy dodajecie go do czegoś, albo czy go nie dodajecie, albo czy byście byli chętni go dodać do czegoś. Muszę poczekać chwilę, bo się nie mogę skupić. W czasie, kiedy mnie pali, to zachęcam Was do subskrybowania kanału. Dzięki temu będziemy się mogli lepiej rozwijać i komentować dla Was dużą ilość sosów, a z tego, co się orientuję, a orientuję się dobrze, albo w miarę dobrze, jest tych sosów naprawdę dużo, więc to po prostu pomoże Wam w naszym odbiorze i nam w tworzeniu kontentu dla Was. Więc zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania.
5 minutes later.
Więc już jestem po tym czasie 5 minut. Faktycznie cały czas się rozkręca. Usta są popalone, piecze dalej w buzi. Ja osobiście, jakbym miał swoją skalę taką subiektywną, dałbym 4,5 na 5. Ale dla nich to może być po prostu 4. Także ja jestem po recenzji Boruty. Boruta naprawdę zrobił Borutę. Niezły z niego gagatek. Ja go polecam do tych wcześniejszych rzeczy, o których wam mówiłem. Ale jestem jakbym kurwa zagrał pół godziny mecz na boisku. Jestem taki opocony. Niezła Uganda. Także ja wam polecam sosik.
<coughs> No i co, widzimy się w kolejnym odcinku testu sosów. Zakładam, że będzie to kolejny sos, ale jaki to będzie, to zobaczycie w trzecim odcinku, także widzimy się niebawem i do zobaczenia. Pa. Ej, serio, jest tak kurwa ostry jest ten sos, że nie wytrzymam, nie? Jestem cały kurwa mokry.